Hej, trzydziestego pierwszego grudnia, piątek, poranek, za parę ładnych godzin sylwester, zakąskę, yy, przekąskę pieczarkowo-sylwestrową mamy przygotowaną pod mocniejsze napoje, ale część yy, grupy jest taka, która woli bardziej coś na słodko, dlatego dzisiaj również ze wschodu bardzo prosty przepis na yy, syrniki. Po rosyjsku syrnik od sera, prawda, białego, od twarogu, syrnik, sernik. Czyli zrobimy dzisiaj sernik, ale kurde, nie tak, że spędzamy cały dzień w kuchni robiąc jak te nasze gospodynie domowe staropolskie, tradycyjne serniki, ale robimy po prostu syrniki, które moment robimy w dziesięć piętnaście minut, a smakują zajebiście. Po prostu na Sylwestra grzyb, potem syrnik i zabawa trwa. Co będziemy potrzebować, żeby zrobić takie na szybko serniki, serniczki, syrniczki, tak? Więc słuchajcie, będziemy potrzebować pół kilograma twarogu, troszeczkę więcej niż pół szklanki mąki, dwie łyżki cukru. Spójrzcie, mam jeszcze historyczny cukier z Tesco, które już nie istnieje w Polsce. Do tego naprawdę tych produktów jest nie za wiele. Do tego jajko, najlepiej prawdziwe. Spójrzcie, przywiozłem z podlaskiej Łosinki, kupione od pani, nie pamiętam imienia, ale nie rodowita podlasianka, lecz przyjezdna ze Śląska, która się osiedliła, poznała takiego yy, mężczyznę z Podlasia, spodobało jej się Podlasie i już tam od czterdziestu lat mieszka, więc jest jak prawie jak swoja. Spójrzcie, takie jajko najlepiej, obsrane po prostu. No to, to jest jajko, ja wiem, że to jest jajko, kura chodziła generalnie, odżywiała się po prostu naturalnie i y, wyprodukowało jajko, a więc jest obsrane po prostu. To, to jest eko, słuchajcie, to jest eko, a nie tam wy się, kurde, wiesz, wygłupiacie, tam chodzicie, kurde, po ekosklepach. Ja zachodzę do pani yy, Ślązaczki z Podlasia, kupuję jajka i wiem, że to ja jestem eko. No dobrze, dość tej filoz- filozofowania, srania i przechodzimy do dzieła. Słuchajcie, czyli tak, musimy e, nasz twaróg wrzucić do michy. Rozdrabniamy twaróg, ale na początku niedużo, bo musimy dodać nasze pozostałe składniki. Czyli tak, bierzemy jajko naturalne, wrzucamy jajko, Wsypujemy dwie łyżki cukru. Szczyptę soli, zapomniałem. Szczypta soli, ale to jest odrobinka. Taka czerpoczka. No i mieszamy to. Dobrze musimy wymieszać, spójrzcie. Bardzo dobrze. Bo później dodamy jeszcze tą odrobinę więcej niż pół szklanki yy, mąki. Więc wymieszać to musimy dobrze. I dodajemy po trochu mąki. I mieszamy cały czas. Jak wsypiemy całą mąkę i trochę wymieszamy łyżką, to przechodzimy do tego, co tygrysy lubią najbardziej, czyli do ręki. Teraz sypiemy trochę mąki tutaj na blat. I zobaczcie. Rozwałkowujemy nasze. O, zobaczcie. Tak jest ok. I teraz jak mamy uformowany taki pasek, to kroimy porcję naszych serniczków. Mniej więcej tak. Od razu kładziemy tak. Tak. I słuchajcie, i to nie koniec. I teraz musimy za pomocą właśnie noża uformować nasze... Czekajcie. Odsunę trochę mąki. I słuchajcie, zobaczcie. Musimy uformować nasze serniczki.
One muszą mieć taki kształt okrągły, nóż. I ostatni. Syrniczek, serniczek. Już mi się spodobała ta nazwa wschodnia. Syr, od syra. Ser, syrnik, syrniczek. Ok, słuchajcie, mamy to. Yy, przy pomocy takiego noża bardzo świetnie to się układa, bo zobaczcie, one powinny tak wyglądać jak tutaj. I teraz yy, odpalamy patelnię. Na patelnię wrzucamy odrobinę masła, roztapiamy. I słuchajcie, i smażymy nasze syrniczki. Najpierw z jednej strony, potem z drugiej. I przekładamy na drugą stronę. Ok, więc tą pierwszą partię wyjmujemy. Posypujemy cukrem pudrem. Jak szybko, jak prosto. No i moja ulubiona herbata. Czaj. No i jest, zobaczcie, i mamy to gotowe. Do tego czaj. No i próbujemy. Takie syrniczki jadłem wielokrotnie, będąc w Rosji. Identyko. Coś wspaniałego, słuchajcie. Mm.
Czyli tak, przekąsko, zakąska pieczarkowa, sylwestrowa, do tego duch puszczy, a potem ruski czaj i serniczki. Mm, nic więcej nie potrzebuję. Słuchajcie, do zobaczenia w przyszłym roku. Bawcie się dobrze dzisiaj, dajcie w rurę, ale używajcie przepisów kuchni Janusza, która pozwoli wszystko wyhamować, wyłagodzić następnego dnia. Pamiętajcie, u mnie yy, sprzed roku, w, w nowy rok zrobiłem specjalny przepis czebureki po sowiecku. Idealny przepis na takiego sowieckiego kaca. Więc zajrzyjcie, czebureki po sowiecku. Znajdziecie, u mnie nie jest dużo filmów, pięćdziesiąt parę sztuk, więc spokojnie znajdziecie to na jutro. A dzisiaj serniczki, syrniczki na szybko, a bardzo pyszne, dobre. Słuchajcie, dość gadania, do zobaczenia w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Hej! Mm, zajebista. Mm.